Witam Państwa na dziewiątym Czarnkowskim noworocznym koncercie kolęd. Hej kolęda, kolęda! Brawa! Nie mogę nie wspomnieć, że głównym pomysłodawcą tego koncertu był pan Grzegorz Staniszewski. Właściwie już Grzesiu, bo jesteśmy na ty od zeszłego roku. Wymyślił sobie, aby śpiewały nasze dzieci, a potem byśmy obserwowali ich kariery wokalne. Drodzy Państwo, na scenę wchodzą jako pierwsi pracownicy Przedszkola Miejskiego numer jeden Bajkowy Świat wraz z panią dyrektor Katarzyną Just i dziewczynkami z grupy Królewna Śnieżka. Zapraszamy, zapraszamy, bierzemy mikrofony, włączamy.
Szybki wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Szybki wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą lirę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złotą lirę kładą. Hej, kolęda, kolęda. A komu takiemu dzieciątku małemu, a komu takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolęda, kolęda.
Patrzcie, patrzcie, to anioły z niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątku przynoszą nowiny. Przed nami taniec aniołów w utworze Blask Gwiazdy Betlejemskiej z grupy Królewny Śnieżki z ulicy Rolnej. Pod kierunkiem pań Michaliny Kuchty i Eweliny Lipskiej-Dołhań. Diana, Zosia, Amelia, Marta, Amelia, Jagoda, Julka, Karolina. Jesteście gotowe? Zaczynamy!
Od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie, cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. Otóż moja miła, którą ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. Otóż moja miła, którą ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy.
Tobie wierzyć będę, wierzę w każde twoje słowo. Wiem, że przyjdziesz znów, będzie tak pięknie, więc czekam na ten dzień, gdy przyjdziesz znów, stanie się prawdą mój najpiękniejszy sen. Gdy przyjdziesz znów, będzie Pięknie, więc czekam na ten dzień, gdy przyjdziesz znów, stanie się prawdą mój najpiękniejszy sen.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta grają, cuda, cuda
ogłaszają. Wiem, że przyjdziesz znów, będzie tak pięknie, więc czekam na ten dzień, gdy przyjdziesz znów, stanie się prawdą mój najpiękniejszy sen. Będzie tak pięknie, więc czekam na ten dzień. Stanie się prawdą mój najpiękniejszy sen. O, mój najpiękniejszy sen. Mój najpiękniejszy sen.
Tomasz Czarnecki. No ci powiem, synu, że była petarda. Przez moment nawet się bałam, to są, są takie czujniki, co by zaraz jakiś pożar nie wybuchł. Była, był czad, nie? Był, był, był. Dzięki, dzięki. Przed nami
Kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Tak kolendy wieją wiatry, szumią drzewa. Cały świat kolendę Jezusowi śpiewa. Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, małym dzieciom Jezusowi dziś.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami Ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
I teraz Państwo!
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Cicho, cichuteńko,
Noc rozsiała milion gwiazd, ale jedna z wielu dzisiaj mocniej świeci nam. Gwiazdo Betlejemska, co widziałaś boski cud, ile jeszcze drogi do Betlejem tylko mów. Ile jeszcze drogi do Betlejem tylko mów.
Cicho, cichuteńko, narodzony Boży Syn, w żłobie położony, matka liczy jego sny.
Gwiazdo Betlejemska, co widziałaś boski cud, ile jeszcze drogi do Betlejem, ile jeszcze drogi do Betlejem tylko mów. Ile jeszcze drogi do Betlejem tylko mów. Ile jeszcze drogi do Betlejem tylko mów.
Miejskie Centrum Kultury w Czarnkowie. Jestem z Was dumna. Bardzo dziękuję.
Czekoladki?
Dla wnuka?
Dobra, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również. Wielkie brawa.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpiony, Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony i nadszedł czas, już dziecię się zrodziło. A razem z nią maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość bawi się, maleńka miłość Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej.
Wśród nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, głód się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi statkiem danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, głośno witajmy obłokę naszego zbawienia. Głośno witajmy obłokę naszego zbawienia.
Wejdźmy przed oblicze Jego dzięki czyniąc,
I śmiali Go wysławiajmy,
gdyż Bogiem wielkim jest Pan
i Królem wielkim nad wszystkie bogi. Pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, głośno witajmy opokę naszego zbawienia. Głośno witajmy opokę naszego zbawienia.
Którego ręku głębiny ziemi,
A szczyty gór Jego są,
Jego jest morze, On je uczynił.
I ląd wykształcony Jego rękami. Pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, głośno witajmy opokę naszego zbawienia. Głośno witajmy opokę naszego zbawienia.
Pójdźcie, pokłońmy się
Padnijmy na kolana,
przed Panem Stwórcą naszym,
albowiem On jest Bogiem naszym. Pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, pójdźcie, zaśpiewajmy Panu, głośno witajmy opokę naszego zbawienia.
Panu,
Głośno witajmy opokę naszego zbawienia.
Pójdźcie, zaśpiewajmy Panu. I to by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję mojej ekipie. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję, możemy zejść. I teraz zapraszam bardzo naszych patronów, pana burmistrza Jacka Klimaszewskiego. Zapraszam proboszcza Pawła Morasza i zapraszam naszego pana dyrektora Leszka Rybarczyka o kilka słów, bo już głodni wszyscy są. Zapraszam.
Moi drodzy, bardzo się cieszę, że ta piękna tradycja trwa. Nie byłoby tu nas, tego spotkania, tych pięknych kolęd, gdyby to nie wydarzyło się dwa tysiące dwadzieścia cztery lata temu. Przeżywaliśmy rocznicę. Za kilka miesięcy będzie dwa tysiące dwudziesta piąta rocznica tego wydarzenia. Przeżywamy w Kościele z tej racji rok jubileuszowy. Życzę, żebyśmy na tą wielką, szaloną miłość Boga odpowiedzieli naszą miłością, naszą wiarą. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję moim przedmówcom, ale przede wszystkim podziękowania należą się Państwu, wszystkim tym, którzy występowaliście dzisiaj. Wielkie brawa, wielkie, naprawdę, ogromne należą się każdemu, i tym najmniejszym, i tym trochę starszym. Bardzo cieszę się, że tak licznie zgromadziliśmy się w tym roku na tym koncercie. Myślę, że jest to coś, co na pewno trzeba pielęgnować. No i jak pan burmistrz powiedział, już szykujemy się na tą dziesiątą jubileuszówkę. Ja ze swojej strony również bardzo dziękuję pani Gosi za prowadzenie, za przygotowanie, ale również wszystkim zaangażowanym, nie tylko ze szkoły, ale myślę, że przede wszystkim, ponieważ jest to w końcu w mojej szkole.
Zawsze do usług.
Za ogrom pracy włożonej widzimy i dekoracje, wystrój. Myślę, że też nastrój w naszej szkole jest odpowiedni do takiego koncertu. Bardzo dziękuję moim pracownikom, nauczycielom, którzy zaśpiewali, pewnie trochę w moim imieniu również. Ja mam nadzieję, że odwagi trochę więcej nabiorę i może w przyszłym roku, kto wie.
Liczymy za słowo.
Dziękuję bardzo i zapraszamy na poczęstunek.
Trzymamy za słowo.
Ja byłem pierwszy, to jeszcze nie wiedziałem zbytnio co powiedzieć, ale teraz już miałem, miałem czas, także rzeczywiście ja bardzo dziękuję.
Dobrze, rozumiem.
W sumie maluchy, jak tu stoją na scenie, oni sobie radzą bez problemu, praktycznie jakby to robili codziennie.
Doskonale, tak.
Ja tutaj gratuluję organizatorom przygotowania, panie dyrektorze, natomiast też tej, było widać tą tremę na scenie, ale szczególnie o tych najstarszych, którzy musieli, musieli tu wystąpić. I powiem jedno, nie wiem, czy się Państwo ze mną zgodzicie. Mimo wszystko, może się nie zgodzić, ale największe brawa dla pani Małgosi.
Dziękuję bardzo. Można usiąść i minutkę jeszcze tylko zajmę. Chciałabym, abyście Państwo w tym nowym roku e, nie martwili się za dużo i skorzystali ze słów księdza Kaczkowskiego, który żył na, peł- na pełnej petardzie i powiedział jedno zdanie. Jest dużo problemów, ale jak chcesz się martwić, to wyznacz sobie na to tylko jedną godzinę dziennie, a z reszty godzin po prostu żyj. Wreszcie godzinie, wreszcie, o, w pozostałym czasie po prostu żyj, po prostu żyj. A teraz, drodzy Państwo, żeby nie przedłużać, to są klucze znalezione, to raz. Nie, Paweł, to nie są od naszego domu.
No i za chwilę zapraszam na poczęstunek. Będzie to szwedzki stół. No i oczywiście nie mogła, nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała kawału. Kelner, nie dam rady tego zjeść, proszę mi zapakować na wynos. Ależ proszę pana, to jest szwedzki stół. A co mnie to obchodzi, skąd macie stół? Zapraszam na poczęstunek. Funduje parafia. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w przyszłym roku. To już jest finał. To już jest finał, po prostu finał. Wszystko się kończy, co się zaczyna. Nie nasza wina, że minął czas. Koniec programu, żegnamy was. To już jest finał, wesoły finał. Na każdej buzi pogodna mina. Końca przyczyna, upłynął czas. Lecz zapraszamy za rok jeszcze raz. Jeszcze raz. To już jest finał, wesoły finał. Na każdej buzi pogodna mina. Końca przyczyna, upłynął czas. Lecz zapraszamy was jeszcze raz. Jeszcze raz. I zapraszam na herbatę, na kawkę, na ciasto, pyszne ciasto. Bardzo dobre ciasto.